Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
Hans Christian Andersen, Listek z nieba. Tłumaczenie Cecylia Niewiadomska. Wysoko w przejrzystym i jasnym powietrzu płynął anioł Boży z rajskim kwiatem w ręku. Gdy go podnosił do ust, jeden mały płatek oderwał się leciuchny i jak motyl biały spadał ku ziemi. W zielonym lesie upadł na grunt miękki i wypuścił korzonek, potem kiełek w górę i zaczął rosnąć. A to co za przybłęda? Zawołały zdziwione rośliny. Nikt go tu nie zna, z nikim nie jest spokrewniony, nawet niepodobny do nikogo. Natręt. Przypatrywały mu się z daleka z pogardą, ale nawet osty i dzikie pokrzywy rozmawiać z nim nie chciały. Musi to być jakiś potwór ogrodowy, zdecydowały po długim namyśle leśne sąsiadki. Czego chce tu między nami? I szydziły z niego pogardliwie, myśląc, że jest potworem sztucznie wyhodowanym przez człowieka. Po coś tu przyszedł? Pytały go osty o liściach najeżonych ostrymi kolcami. Każdy powinien żyć pomiędzy swymi. Po co tak rozpościerasz swoje pędy? Wołały inne drzewa i rośliny. Nie przybliżaj się do nas. A może myślisz, że cię będziemy dźwigały? Nadeszła zima. Śnieg pokrył ziemię i rośliny, ale nad listkiem z nieba jaśniał dziwnym światłem, jak gdyby pod nim paliła się lampa i przeświecała przez białe pokrycie. A kiedy wiosna powróciła znowu i śnieg ustąpił, na wilgotnej ziemi ukazał się kwiat cudny o barwach nieporównanych i prześlicznej woni. W całym lesie nie było podobnego cudu. Właśnie przechodził tędy uczony profesor botaniki. Zdziwił go kwiat nieznany, więc go zerwał, obejrzał, pokosztował, powąchał, rozpatrywał przez szkiełka i bez szkiełek, mierzył, ważył, porównywał. Nadaremnie. Nie mógł zaliczyć go do żadnej klasy, do żadnego rodzaju i gatunku. Wyrodek jakiś, rzekł wreszcie poważnie. Niepodobna go objąć żadną klasyfikacją, ani mu znaleźć właściwego miejsca. Okaz bardzo ciekawy, lecz nie ma nic wspólnego z naszym roślinnym światem. Nie ma nic wspólnego z naszym roślinnym światem. Niepodobna go objąć żadną klasyfikacją. Wyrodek! Powtarzały osty i pokrzywy. Stare drzewa słuchały, lecz milczały. Same nie mówiły źle ani dobrze, co jest rzeczą najmądrzejszą na wypadek głupoty.
Biegła przez las dziewczynka uboga, czysta i niewinna. Serce miała gorące, w duszy światło wiary, a jedynym majątkiem jej na świecie była stara Biblia po ojcu, gdzie zawsze w smutku słowa pociechy znalazła. Dziewczę ujrzało cudowną roślinkę i stanęło zdumione. Jakaż piękna! Każdy jej listek zielony rozlewał woń rozkoszną i orzeźwiającą. Kwiaty jaśniały w słońcu jak żywe płomienie, a z każdego zdawała się płynąć ku niebu nieskończona, cicha i słodka melodia. Dziewczę wzruszone ujęło gałązkę i pochyliło ją lekko ku sobie, aby nacieszyć się widokiem kwiatka, odetchnąć jego wonią. I uczuła nagle wielką błogość w sercu i wielkie światło w duszy. Chciałaby zerwać choć jeden chociażby pączek i mieć przy sobie, ale nie śmiała pozbawić go życia. Zwiędnie w jej dłoni. Więc zerwała tylko maleńki jeden zielony listeczek i włożyła pomiędzy kartki swej Biblii. Tu pozostanie on zawsze jak świeży i pełen cudownej woni. W kilka tygodni potem dziewczynka umarła. Biblię złożono z nią razem do trumny, a między jej kartkami pozostał zielony, wonny listek rajskiego kwiatka. W lesie śliczna roślinka bujała wspaniale i dochodziła prawie wielkości drzew starych, choć była wiotka jak młoda gałązka. Ptaki przelotne lot swój wstrzymywały, aby jej pokłon oddać. Promienie słoneczne pozdrawiały ją pierwszą co poranka. Jakiś obcy przybłęda najwidoczniej, szeptały między sobą osty i pokrzywy. Wszystkie włóczęgi znają go wybornie, lecz dla nas to wyrodek. Nie powinniśmy znieść go pośród siebie. I ślimaki leśne opluły go śliną. Przyszedł pastuch po ziele dla trzody i zaczął wycinać nożem osty i pokrzywy. Ściął i cudną roślinkę. Wyrwał jej korzenie i zabrał wszystko razem w wielką płachtę. Przynajmniej będzie z was teraz pożytek, rzekł, zarzucając płachtę na ramiona. I stała się roślina rajska pożyteczną. W tym samym kraju król cierpiał od dawna na smutek nieuleczony i ciężki, który był gorszym od wszelkiej choroby. Różnym sposobem ratować się pragnął. Pracował pilnie, wytrwale, odważnie, czytał uczone dzieła, to szukał rozrywki, wesołości. Daremnie. Nic nie pomagało. I cierpiał bardzo, bardzo długie lata i prawie bez nadziei. Wtem jeden z mędrców, którego gorąco prosił o radę, śle do niego posła z wieścią radosną. W twoim królestwie, w lesie starym rośnie kwiat rajski o cudownej sile i przymiotach. Jego woń, jego widok przywróci ci zdrowie.
Tu następował opis cudownej rośliny tak dokładny, że nie można się było pomylić. Tak, to ona, to ona! Powtarzali wszyscy, którzy bywali w lesie. Tak, tak, powtórzył pastuch. Pamiętam, a jakże? Sam związałem ją w płachtę razem z pokrzywami. To już dawno. Nie wiedziałem, żeby takie ziółko mogło przydać się na co innego. Nie wiedział. Nikt nie wiedział. Ani uczony botanik, ani mędrcy królewscy. Nikt nie wiedział. Roślina, której niepodobna była objąć żadną klasyfikacją. Cóż z takiej być może? Szukano nadaremnie. Ani jednego listeczka nie można było już odnaleźć w lesie. Jeden był tylko w trumnie ubogiej dziewczynki, lecz o tym nikt nie wiedział. Król zmartwiony sam udał się do lasu i oglądał miejsce, gdzie wyrósł kwiat rajski. Tutaj było dla mnie zbawienie, rzekł smutnie. Tutaj dotknęła ziemi nieziemska roślina. Święte powinno być to miejsce. I kazał je ogrodzić pozłacaną kratą, przy której postawiono wartę. Wtedy uczony profesor napisał o kwiatku bardzo naukowe dzieło i został za to przez króla odpowiednio wynagrodzony. Wszyscy więc byli szczęśliwi. Król tylko został cierpiącym, smutny wielkim smutkiem, który nie ma jasnej przyczyny. Ale takim przecie był zawsze, mówił strażnik w lesie przy pozłacanej kracie. Czytał TataMariusz, czyli Mariusz Rzepka.
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolne lektury kropka p l.